W jaki sposób ten sprawca klimatycznej katastrofy, pogromca lodowców, zakwaszacz oceanów, ten ditlenek węgla może zbawić ludzkość od głodu? Na to intrygujące pytanie spróbujemy odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku Alchemii dwa zero. Zapraszam. Mniej więcej dwanaście tysięcy lat temu pojawiły się pierwsze próby rolnictwa na terenie żyznego półksiężyca. Ludzkość od tego momentu systematycznie zwiększa powierzchnię przeznaczoną na uprawy. Jak długo to będzie możliwe? dwadzieścia dziewięć procent powierzchni naszej planety to ląd. Reszta to woda. siedemdziesiąt jeden procent tego lądu jest możliwe do zamieszkania. Połowa terenów, na których żyjemy, została przeznaczona na produkcję żywności. Te tereny rolnicze możemy podzielić na przeznaczone pod uprawę i przeznaczone pod hodowlę. Co ciekawe, hodowla mięsna zaspokaja tylko siedemnaście procent naszego zapotrzebowania na kalorie i około trzydzieści procent zapotrzebowania na białko. A cała reszta pochodzi od roślin. No i co z tego? Przecież mięso jest smaczne. Niestety poza areałem na produkcję mięsa zużywamy bardzo wiele różnych zasobów. Gdy podliczymy produkcję mięsa, ale nie tylko te słynne krowie pierdy, ale także transport czy wylesianie areałów przeznaczonych pod pastwiska, okazuje się, że ten przemysł mięsny odpowiada za osiemnaście procent globalnej produkcji gazów cieplarnianych. Przestańmy zatem hodować zwierzęta na mięso. Na sklepowych półkach są już produkty, które z powodzeniem mogą zastąpić, yy, odzwierzęce białko. Nie mówiąc już o produkcji mięsa w laboratorium. Takie syntetyczne mięso to pieśń przyszłości. Niedalekiej, ale jednak. Niestety na dzień dzisiejszy ta produkcja jest mało efektywna i przede wszystkim droga. Pozostają nam rośliny. Niestety nie wszystkie rośliny są tak zielone, jakby się nam wydawało. Uprawy, podobnie jak hodowla, niszczą naszą planetę. Wylesianie, pestycydy, które zatruwają całe środowisko, nawozy, które niszczą naturalne P H gleby, no i te olbrzymie, olbrzymie ilości wody.
Na wyprodukowanie tylko jednego kilograma kukurydzy zużywamy około trzystu litrów H dwa O. Zuch kukurydza, bo na wyprodukowanie jednego kilograma soi wody schodzi siedemset litrów. I oto na horyzoncie pojawia się niczym słoneczny promyk przebijający się przez ciemne chmury SolarFoods w składzie doktor Pasi Vainikka, doktor Juha-Pekka Pitkänen, Solein. Solein to mączka składająca się w sześćdziesięciu pięciu procentach z białka jednokomórkowego. Przypomina izolowane białko sojowe. Dzięki niemu odcinamy produkcję żywności od upraw i od hodowli. Otrzymujemy tylko i wyłącznie użyteczną biomasę. Emisja C O dwa na jeden kilogram białka przy mięsie to czterdzieści pięć kilogramów, przy roślinach to dwa kilogramy, a przy soleinie to tylko zero przecinek cztery kilograma. Z jednego hektara mamy sześćdziesiąt kilogramów białka mięsnego, tysiąc kilogramów białka roślinnego i sześćdziesiąt tysięcy kilogramów soleiny. A co z wodą? Na kilogram białka w postaci soleiny potrzebujemy zużyć dwieście litrów wody. Na kilogram białka roślinnego dwa tysiące litrów wody. A na kilogram białka z mięsa sto tysięcy litrów wody. To wszystko brzmi tak dobrze, że nie może być prawdą, prawda? No to przyjrzyjmy się bliżej słonecznemu jedzeniu. Doktor Pitkänen zainspirował się badaniami NASA z sześćdziesiątego czwartego roku. Amerykanie uświadomili sobie, że pobyt astronautów na orbicie czy pobyt astronautów w statku kosmicznym w czasie odbywania podróży, na przykład na Marsa, może być na tyle długi, że będą musieli produkować sobie żywność na statku. Powstała koncepcja, by wyprodukować potrzebną żywność z ditlenku węgla i wody. W pierwszej kolejności udało się, przynajmniej w teorii, otrzymać formaldehyd. Tak, dokładnie ten sam formaldehyd z poprzedniego odcinka. Z formaldehydu za pomocą reakcji formozy, znanej mniej więcej od drugiej połowy dziewiętnastego wieku, można otrzymać węglowodany. Z węglowodanów można otrzymać skrobie. Droga na talerz przez patelnię kucharza jest otwarta. Astronauci zostali uratowani od śmierci głodowej. Pozostał jeszcze szkorbut, katabolizm mięśni i pewnie tysiąc innych różnych przypadłości związanych z niekomplementarną dietą.
Sam pomysł wydaje się bardzo inspirujący, ale Finowie podeszli troszeczkę do tematu inaczej. Dziennikarze interesujący się tematem podchwycili hasło Food from Thin Air, czyli żywność z powietrza. Nie jest to niestety do końca prawdą. Pierwszy etap produkcji żywności tym sposobem to produkcja wodoru, na przykład z wody za pomocą elektrolizy. Przykładamy napięcie i na elektrodach pojawia się nam wodór oraz tlen. Prąd oczywiście pochodzi z zielonych źródeł odnawialnych, woda może być z odzysku i to właśnie powoduje, że Soleina ma tak zielone wskaźniki. Gdy mamy już wyprodukowany wodór, do akcji wkraczają mikroorganizmy. Prawdopodobnie chodzi o szczepy bakterii wodorowych. Jedną z takich wodorowych bakterii jest znany i niekoniecznie lubiany Helicobacter pylori. W dwa tysiące piątym roku została przyznana Nagroda Nobla za powiązanie tej bakterii z wrzodami dwunastnicy. W naszym przypadku może chodzić o Pseudomonas facilis, choć niekoniecznie. Tych gatunków jest dużo, żyją sobie w glebie i korzystają z wodoru, który pochodzi z procesów gnilnych biomasy. Bakterie z tej grupy utleniają wodór, ale jeśli mają dostęp do ditlenku węgla, aha, wtedy uzyskaną energię mogą przeznaczyć na syntezę białek. No i mamy naszą soleinę. Całość tej magii dzieje się w bioreaktorze. czterdzieści litrów takiej zupy może wyżywić sześcioosobową załogę astronautów. Dlaczego astronautów? Wciąż jesteśmy w kosmosie, bo SolarFoods ma umowę z Europejską Agencją Kosmiczną na zaprojektowanie sposobu wytwarzania żywności na potrzeby misji na Marsa. Panowie z Helsinek właśnie domykają rundę finansowania, która ma pozwolić na zbudowanie dużego, demonstracyjnego bioreaktora. On będzie w stanie wyprodukować około trzystu kilogramów soleiny na dobę. Do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego Europejska Agencja do Spraw Bezpieczeństwa Żywności powinna dopuścić soleinę na rynek spożywczy. I to wszystko mówi nam, że około dwadzieścia dwadzieścia pięć będziemy mieli soleinę do dyspozycji w sklepie. Wtedy ten rynek będzie wart trzysta milionów dolarów. Tak trzeba żyć. No czysta alchemia. A wszystko dzięki badaniom NASA z sześćdziesiątego czwartego roku. Czytajcie więc badania amerykańskich naukowców, może też przyjdzie Wam do głowy jakiś fajny pomysł. Albo po prostu oglądajcie Alchemię dwa zero. Do zobaczenia w następnym odcinku.